Kto stworzył ten obraz? Kto stworzył ten obraz? Ja sam uwielbiam moje obrazy.
Krok po kroku przemijamy. Wszyscy z wolna umieramy.
Niech niańki w ogród szubienic bezlistny prowadzą dziadki, by tam dla zabawy piasek grzebały krwią męczeńską krwawy. Nie będę z nimi!
Jest jak w słodny dzień ptaszyna, kiedy już słonko powraca między listkiem w złocie, od świegotania piosneczkę zaczyna. Ćwir, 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 ćwiryt.
Lubię widzieć agonię, bo wiem, że to nie fałsz. Nikt nie symuluje konwulsji, nie udaje skurczu ciał.
Das Licht ist aus.
Żarówka zgasła.
Warum ist das Licht aus?
Trzeba uważnie sprawdzić żarówkę. Wejdę na krzesło. Stanę na stole. Nie ma żarówki.
Muss ich die Glühbirne auswechseln?
Zejdę ze stołu. Stanę na podłodze. Siądę. Nie ma żarówki.
ואתמשל כי עפר ואפר.
מלאך יתיישב לצידו וישמור עליו.
Lasst uns den Abend beschreiben.
Lass meine Andare da
Al galoppo!
Tak, tak, to mistrz!
Und nun baut Abaddon an den sieben Pforten.
Perché sono debole.
Miłość nie kończy się nigdy!